Chcielibyśmy dzisiaj rozważyć temat wiary jako cnoty nadprzyrodzonej, teologalnej wlanej. Gdy mówiliśmy o cnotach wlanych, przypomnijmy, cnoty są to pewne sprawności, uzdolnienia, które daje nam Pan Bóg, aby skierować nas na siebie. Cnota wiary jest cnotą teologalną, czyli boską, ponieważ bezpośrednio kieruje nas na Boga, bezpośrednio dotyczy Boga. Wiara jako cnota wlana jest darem od Boga. Jest pewnym uzdolnieniem, które Pan Bóg nam daje, abyśmy mogli w Niego uwierzyć. Jednak, tak jak się dzieje z każdym, z każdym darem, trzeba go przyjąć i używać. Trzeba ten dar rozpakować. Gdy dostajemy jakiś dar i odkładamy go na półkę, nie używamy, to nie mamy z niego żadnego pożytku. Gdy przyjmujemy prezent, rozpakowujemy, cieszymy się tym, co dostaliśmy i z chęcią używamy, mamy wtedy z tego jakiś pożytek. Tak samo można powiedzieć, przez to porównanie jest z wiarą. Dostajemy, owszem, dar wiary, ale również od nas zależy, czy go przyjmiemy, czy go będziemy używać, czy będziemy go rozwijać. W takim razie, czy człowiek będzie wierzącym, nie tylko zależy od tego daru, który daje Bóg, ale również od odpowiedzi człowieka na ten dar. Bóg człowiekowi się objawia, przychodzi do niego, objawia się mu jako prawda. Mamy tu na myśli oczywiście objawienie publiczne, objawienie, które mamy zawarte w Piśmie Świętym i tradycji. Nie chodzi tutaj absolutnie o objawienia prywatne. W objawienia prywatne wcale nie musimy wierzyć. Wiara zatem jest również wyborem człowieka. Człowiek staje przed prawdami, które poznaje o Bogu i decyduje, czy zgadza się na te prawdy, mówi na nie tak, czy je odrzuca i mówi po prostu nie wierzę, nie chcę wierzyć. Wiara zatem jest również decyzją człowieka, który odpowiada na prawdy o Bogu. Tak, wierzę lub nie, nie wierzę.
Jednak to nie jest wszystko, co można powiedzieć o wierze. Wiara jest również zaufaniem Bogu. Jest osobowym przylgnięciem do Bogu, do Boga. Jest relacją. Relacją osobową, relacją wzajemnego zaufania i oddania się. Tak jak o każdej cnocie musimy powiedzieć, że wiarę również trzeba rozwijać przez całe życie, pogłębiać ją. Ta relacja musi wzrastać każdego dnia. Gdy zgrzeszymy ciężko, wiara nie znika, chociaż stajemy się oddaleni od Boga, ale nasza wiara trwa, chyba że zdecydujemy inaczej. Wiara leży u podstaw całego naszego życia duchowego. Jest to nasza pierwsza i podstawowa relacja z Bogiem. To właśnie w wierze nawiązujemy kontakt z Bogiem po raz pierwszy. Dla jasności powtórzmy zatem. Wiara jest cnotą wlaną, nadprzyrodzoną, teologalną, to znaczy, że jest darem od Boga. Pan Bóg daje nam uzdolnienie do wiary w Niego. Po drugie, wiara jest naszą decyzją, odpowiedzią tak na poznane prawdy o Bogu. Po trzecie, wiara również jest relacją zaufania, relacją osobową między człowiekiem a Bogiem, którą trzeba rozwijać i pogłębiać całe życie.